Cześć, witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj sprawdzimy sobie odcienie tych nowych szminek z serum Luxe. One są nowością w katalogu majowym na stronie setnej. Tych odcieni mamy 2, 4, 6, 8, 10. 10 odcieni szminka z serum Luxe, a na stronie setnej tutaj mamy to serum. Ono jest bezbarwne, mimo że tutaj widać końcówkę niebieską. Na ustach tego niebieskiego nie widać w ogóle. Jak masełko ma konsystencję, bardzo fajnie nawilża nam usta. Regeneruje, bo jakieś właściwości regeneracyjne <laughs> też ma. Naprawdę świetne to serum. I sprawdzimy sobie dzisiaj odcienie właśnie tych szminek. Wyrwałam sobie kartkę z jednego katalogu, żeby mi było łatwiej pokazywać. Zacznijmy sobie od góry. Te nazwy są tak trudne do wymówienia <laughs> dla mnie, że błagam bez śmiechów, <laughs> bo to będzie masakra, jeżeli chodzi o wymówienie tych nazw. Pierwszy odcień od góry Awakening Coral, tak mi się wydaje. To będzie tutaj ten pierwszy, taki koralowa czerwień. Odcień koralowy, takiej wyblakłej czerwieni można powiedzieć. Ja tutaj w podglądzie widzę, że ten odcień jest czerwony, a na żywo jest taki delikatnie wpadający w pomarańcz. Jeżeli chodzi o porównanie, to odcień jest delikatnie, ale to naprawdę bardzo delikatnie jaśniejsze. W ogóle mam wrażenie, jakby to wyglądało, jakby to był mat. Bo w ogóle nie odbija światła. Albo ja mam takie wrażenie. No naprawdę pierwsze wrażenie, czuć to nawilżenie, czuć to serum. Ma taką samą konsystencję szminka w kolorze jak ta bezbarwna niebieska. <laughs> Smakowo taka sama jak serum. Takim sam smak ma, czyli taki słodko-gorzki, chociaż bardziej gorzki niż słodki, ale tak nie wiem jak to nazwać, no tak słodko-gorzko <laughs> można powiedzieć. No kolor bardzo mi się podoba.
Ale wyrazisty ten kolor. Bardzo mi się podoba. A jak wam? To jest ten pierwszy na A. <laughs> Żeby nie musieć ponownie wypowiadać tej trudnej nazwy. Dobra, sprawdźmy kolejny. Dobra, następny kolor. Tutaj co my mamy? Revitalizing Rouge. To jest już taka czerwony, czerwony, taka krwista czerwień. Trochę powyjeżdżałam, ale to trudno i tak za chwilę to wytrę. Kolor, jeżeli chodzi w porównaniu z katalogiem, na ustach jest troszkę żywszy ten kolor. I to jest właśnie taki żywy czerwony. To nie jest taki czerwony zgaszony, tylko taki czerwony, tylko jakby to powiedzieć, taka klasyczna czerwień. Naprawdę jestem pod wrażeniem konsystencji, bo to jest takie masełko. Właściwie to nawet po nałożeniu na ustach czuć, że one są już nawilżone. W ogóle nie ma żadnych skórek, żadnej suchości. W noszeniu jest ekstra. Ciekawa jestem tylko, jak długo kolor będzie się utrzymywał. Bo serum wolno się zjada. A może te kolorowe szminki też będą miały jakąś przedłużoną trwałość. No świetny ten kolor. To jest ten drugi. Dokładnie ten. Podoba mi się. Drugi odcień już mi się podoba. Chociaż ja za czerwienią to ja nie przepadam. Ale to jest naprawdę taka żywa czerwień. Nie taka wściekła, tylko taka elegancka. Dobra, sprawdźmy trzeci odcień. Trzeci odcień Refining Mauve. No, trudne te nazwy, <laughs> serio. To jest dokładnie ten kolorek. I już go nakładamy. On wygląda taki brudny róż, mam wrażenie. Sprawdźmy. Trzeci odcień jest odrobinę jaśniejszy niż w katalogu, ale jak na razie to wszystkie odcienie bardzo mi się podobają. To aż dziwne.
Trzecia. Właśnie dziwnie mi tu słońce daje, światło znaczy. Troszkę jaśniejszy na ustach niż w katalogu, ale odcień bardzo zbliżony. Tyle tylko, że troszeczkę jaśniejszy. W katalogu wydaje się bardziej różowy, a na ustach jest bardziej taka różowa, ale wpadająca w czerwień. Tak delikatnie wpadająca w czerwień. Też bardzo ładny odcień. Nawet taki na co dzień. Wy, mam wrażenie, na filmie widzicie i ja w podglądzie, że te usta są troszkę bardziej takie ciemniejsze, a wcale nie są takie ciemne na żywo. Pół tonu jaśniej może. No na razie jestem zachwycona. Sprawdźmy kolejny odcień. W tym momencie wszystko zmyłam. Wszystko zmyłam. I mam wrażenie, jakby moje usta były zabarwione tą szminką, tym odcieniem poprzednim. Bo tu w katalogu nawet jest napisane, że kompleks Hydro Power utrzymuje nawilżenie ust nawet po zmyciu. Ale czy kolor też by tak utrzymywał? Nawet gdy się by ją zjadło, to te usta nadal są takie żywsze. Nie? Nie takie blade jak zwykle, tylko takie jakby po makijażu permanentnym. Co myślicie? Tutaj nie ma kompletnie nic. Ale <laughs> i tak fajnie wygląda, nie? Trochę się zabarwiło, mam wrażenie. Dobra, sprawdźmy następny odcień. To jest Refreshing Petal. To jest dokładnie ten czwarty odcień. Wy widzicie go trochę ciemniejszego niż ja, ale otwórzcie sobie katalog na stronie 99, majowy, i możecie porównywać razem ze mną odcienie. Ale nawet w katalogu widać taki odcień, tu, a próbka jest Taka. Widać różnicę. Ale poprzedni odcień też był troszkę ciemniejszy w próbce, a na ustach był jaśniejszy, więc sprawdźmy to. O, patrzcie, to jest czerwone, a jak się wkłada na usta, to się robi dużo jaśniejsze. Więc nie sugerować się odcieniem szminki, tylko patrzeć, jak ona wygląda na ustach. Jaka różnica? To jest taki, właśnie to jest koralowy odcień, a na ustach jest róż, jasny róż. W porównaniu z katalogiem, no w katalogu jest bardziej taki neutralny róż, a na żywo jest żywy róż, <laughs> jak to można powiedzieć. Kompletnie niepodobne do tego, co jest w katalogu. Jeszcze sprawdzę, czy na 100% tym odcieniem się pomalowałam. Ale tak, dokładnie, to jest ten odcień. Na ustach róż Barbie, a w katalogu delikatny, zgaszony róż. Zupełnie inny kolor. Tutaj to chyba trochę się pomylili. Na ustach bardziej taki, <laughs> już bym bardziej powiedziała, że neonowy. No takie Barbie róż. Barbie róż. A to jest odcień Refreshing Petal. No. Więc na ten odcień uważać, bo jest dużo jaśniejszy niż w katalogu. Kolejny odcień, tym razem nudziak. Essential Mocha. <laughs> Trochę za mało moka, mi się wydaje, w porównaniu z katalogiem. Na ustach jaśniejsze, zdecydowanie jaśniejszy ten nudziak. I to jest nudziak bardzo delikatnie wpadający w róż. Wy to widzicie w ogóle prawie różowe. Ale to jest nudziak. Jest brąz. Zgaszony brąz, wpadający delikatnie w róż, chociaż może nawet i w czerwony. Nie, bardziej w czerwony niż w róż. No. Nie, to jest zupełnie nie to, co w katalogu. <laughs> Dobra, te pierwsze trzy odcienie były prawie identyczne jak w katalogu, a tutaj już drugi z rzędu jest kompletnie co innego. Zobaczmy dalej. Blossoming Pink. Teraz będzie odcień. Powinien być podobny między trzecim a czwartym. A tu się wydaje taki jak czerwony. Blossoming Pink. To jest bardziej zbliżony odcień do czwartego, czyli Refreshing Petal. Ten odcień jest bardziej zbliżony niż do tego Blossoming Pink. Jest róż, ale bardziej różowy niż ten tutaj z katalogu, który jest różem zgaszonym. Prawie identycznie wygląda jak Refreshing Petal w katalogu. Ale normalnie jestem zachwycona tym masełkowatą konsystencją tych szminek. No to jest ekstra. No dobra, jedziemy dalej. Snowing Rose teraz. Czwarte od końca. Spójrzcie w katalog i spójrzcie na to. W ogóle dwie zupełnie inne odcienie szminki. W katalogu jest taki jak wino. No dobra, może nie jak wino. Kojarzy mi się z czymś ten kolor, taki różowy nudziak. Tylko taki z ciemniejszych. A na ustach jest róż już bardziej zbliżony do tego ostatniego, co będzie. Chociaż, no tak, no, patrzcie. O. To. Tak. Jeszcze sprawdzę. Tak. Renewing Rose. Renewing Rose, czyli dokładnie to. A usta są chyba bardziej podobne do tego. Prawda? No, gdzie to? A to. Prawda?
No dobra, to ja nie wiem, czy im po prostu <laughs> pomadki źle podpisali, czy co. Teraz odcień Perky Peony. Na ustach kolor do peonii bardzo podobny, jako do kwiatka. Zobaczymy teraz jak z katalogiem. No nie, no nie, no proszę, no. Gdzie to? I to jest takie same, no. No, w kamerze to nawet widać, że jest trochę zbliżone. Ale tu jest ciemniej, tu jest zdecydowanie jaśniej. Do którego najbardziej pasuje? Chyba do tego. No może w sumie tak pomiędzy tym a tym. Ten odcień na ustach. Ale kolorek naprawdę bardzo mi się podoba. W katalogu jest zdecydowanie ciemniejszy niż na ustach. Dobra, dwa ostatnie kolory. Jeden nudziakowy, jeden różowy. Teraz ja tak się obawiam, skoro ten ostatni kolor tutaj w katalogu jest taki neonowy, <laughs> taki żywy ten róż, to jaki on będzie na ustach. No ale dobra, wcześniej mamy Rejuvenating Nude. <laughs> Nie wiem, kompletnie nie wiem. Rejuvenating. Rejuvenating. W każdym bądź razie przedostatni nudziak. Na ustach wyszedł mi jakoś tak blado. W ogóle zrobiłam sobie swatcha tego koloru przedostatniego na ręce. Z kolorem na ręce, na ręce i tak jest jaśniejszy. Ja mam wrażenie, że trochę przebija mi tutaj zabarwienie różu z poprzednich szminek. Bo to nie jest taki typowy nudziak na moich ustach, a na ręce, owszem, jest nudziak. Więc teraz to już sama nie wiem. Jest nudziak na ustach, chociaż przebija się trochę róż spod spodu, tak jakby. Ale i tak jest dużo jaśniejszy niż ten w katalogu. Nawet ten na ręce jest jaśniejszy, dużo jaśniejszy niż ten. Proszę, ręka i kartka. Dużo jaśniejszy jest.
A na ustach też bardzo blado wygląda. Bardzo blado. Dobra, sprawdźmy ostatni odcień. Nazywa się on Exhilarating. <laughs> Exhilarating Magenta. Ostatni kolorek. A tak z ciekawości zrobię jeszcze swatcha na ręce. Na ustach i na ręce wygląda identycznie. A jeżeli chodzi o katalog, jest naprawdę bardzo, bardzo zbliżony do tego odcień z katalogu co na ustach, ale ten na ustach jest troszeczkę bardziej wyrazisty. Nie wiem, czy to serum, które jest w tej szmince, może delikatnie zmieniać jej kolor, ponieważ baza tego serum jest niebieska. Ale odcień też naprawdę bardzo mi się podoba, mimo tego, że jest taki wyrazisty. Do tego dzisiejszego looku, no może troszkę za ciemny ten odcień, ale róż jest róż. No tak samo wygląda. Na ustach jak na ręce i bardzo zbliżony do katalogu. To były wszystkie 10 odcieni. Ja tym serum jestem zachwycona. Samo opakowanie prezentuje się bardzo elegancko i jest niebieskie to serum. Ono jest transparentne. Mimo że jest niebieskie, to to niebieska to jest dosłownie może tylko i wyłącznie delikatnie jakaś mało widoczna poświata w słońcu, bo tak to naprawdę nie widać jej w ogóle. Właśnie mi się wydaje, że to niebieskie serum, jak jest w tych szminkach, może delikatnie zmieniać ten kolor, no ale tylko tak pół na pół było bardzo podobnych, a reszta to były takie, no takie trochę Niepodobne do tego, co było faktycznie na ustach, do tego, co oni nam przedstawili w katalogu. Nie wiem, który będzie mój ulubiony kolor, bo naprawdę wszystkie mi się podobały. No może oprócz tego ostatniego bardzo bladego nudziaka, no bo on naprawdę jest bardzo blady. U mnie no tak średnio w ogóle go było widać. No a jak było, to tak niezbyt estetycznie. Używałam tego serum już 2 czy 3 dni. Używałam i naprawdę masełko, jest boskie to serum. Naprawdę to jest produkt, który im się udał. Tutaj akurat mam też podgląd. <laughs> Szminka z kolorem i to serum, to niebieskie. Obydwie te rzeczy, każda z nich właściwie kosztuje 32,99. Właściwości nawilżające są wyczuwalne, są rewelacyjne, bym powiedziała. Ja na obecną chwilę jestem w stanie tylko i wyłącznie zachwalać tą szminkę, bo to jest masełko. No ja na to mówię po prostu regenerujące, czy tam regeneracyjne masełko do ust. Mogę wszystkim polecić. Co do kolorów, faktycznie, jeżeli wybierzecie te chyba 4 czy 5 z środka tutaj, to lepiej zamówcie sobie próbkę, żeby dobrać sobie kolor, bo te pierwsze 3 i ostatnie, no to właściwie były bardzo zbliżone do tego, co tutaj widać. Także akurat nad tymi to bym się nie zastanawiała, jeżeli Wam się podoba kolor i zamawiała. No a tych w środku takich, no to lepiej sobie zamówić próbkę i sprawdzić, czy ten kolor na pewno nam się podoba. I wtedy zamówić sobie opakowanie pełnowymiarowe. Do używania na co dzień będzie idealne. Usta naprawdę są nawilżone, niespierzchnięte, żadnych skórek. Wszystko się ładnie regeneruje. Także mogę Wam tylko polecić. Właściwie za dzisiaj to tyle. Zrobiliśmy 10, sprawdziliśmy 10 odcieni tej nowej szminki z serum Luxe. Może jak będzie coś nowego następnym razem, pewnie też sobie zrobimy jakiś test i sprawdzimy, co tam ciekawego jest. A za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Pa!